Witam was. Siema, cześć. Dobry dzień. Znaczy, dobry dzień. <laughs> Tu, jak widać, stojōm i wpieprzajōm. I sie dobrze majōm. <laughs> Pożrały, popiły. Ale że mōmy sobota, to trzeba szykować, żeby było na weekend wszystko. No, dzisiej sie takŏ kumulacja sobotniŏ zrobiła. Och, jo. Jak widać, trocha tego białego pierōństwa spadło. I niy piszcie mi, że mōm sie cieszyć, bo bydzie wilgoć, bo wilgoci to my mōmy tela, że ho, ho. Jak było sioto pszenica, to na jednym kawałku nawet niy ma dosiote cołkim do kōńca, bo niy szło traktorym wjechać. Zostało pora metrōw tam zaorane i zostawiōne. Na wiosna to trzeba bydzie agregatym ciachnōńć. O, Manfredzie? Co tam? Dobra, no niy byda wōm pokazywoł zaś ciepania gnoja, no. Bez przesady. <laughs> Jeżech w trakcie ciepania gnoja i ładowania kiszōnki na kary. Ale sobie pomyślołech, że niy wiym, czy do pōniedziałku mi ta słōma i to siano styknie. Chociaż pewnie ja, ale w zasadzie jŏ wolã mieć na zapas, niż potym jeszcze przi niedzieli jeździć abo w poniedziałek rano. <clears throat> Także ôdpŏlōmy dziadzia. A jeszcze minusa na tela niy było, żeby trzeba było woda spuszczać. Auć. Palnie bez podgrzewania świyc? Jak myślicie? Jakoś niy umiã sobie przipōmnieć, kiedy aż tak wioło, że tyn big bag leży na ziymi. A bōł tu wciepany na wiyrch. W sumie niy wiym, co według was je lepsze. Poswijać te big bagi, powiōnzać i tak zostawić, czy lepij tak luzym, kiedy ich myszy niy zniszczōm? O, ciynżke. O. Ja, przez te deski teroz niy dōm dyszla do gōry. O je. Ha, ha, ha. Tego niy przewidziołech. No niy, niy siōngnie mi to. <laughs> Ô, tu zwiōnzane je.
Haha, taki bajer. No toż weznymy i zwiōnżymy to dalszy. I sprawdzimy, czy to wytrzimie. Ja, wytrzimie. I co ta dyntka tu robi? Ach. Ta dyntka to jŏ mōm po to. To je starŏ dziurawŏ dyntka. Żeby jak stopka rozrzutnika je, żeby se podłożyć tam, jak sie dźwignie do gōry, żeby mi to niy skŏkało, niy trzaskało. I to tu leżało. Ciekawe po jasno pierōna, te moje pieski kochane to przeniosły tam. Niy wiym. Może chciały napōmpować i pojeździć. Siadło. Siadło. Jak my to tu wyglōndŏ? Oho. Nieciekawie to wyglōndŏ. Tu niy wjada dupōm, żeby to wyciōngnōńć. Dobra, coś sie zarŏz wymyśli. Ups. Okolnik. <laughs> Ta brama dŏ sie ôtworzyć szyrzij. I bydziemy kōmbinować teroz.
Niy chciołbych, żeby mi tyn bal spŏd na traktor. Ale na łeb już może, to sie tam, jak na łeb spadnie, to sie nic niy stanie. Jŏ mōm kaś take długsze widły. <clears throat> Ô, tu sōm. Chyba troszka przecisłech tyn bal, co? <laughs> Tak zza winkla. Ale niy ô to mi chodziło, no. Mioł spaść, a niy zostać tam. Ach, moje stare kości muszōm sie tarabanić tam. Spadaj! Dobra, jak już mōmy ciebie tu na dole, to pōdziesz ty. W kolejności poza kolejnościōm. No trzeba sie przestawić trocha. Ôwsianŏ słōma to ône se jeszcze przebierōm.
Tak mniej wiyncyj mōmy w tyj chwili pōł roku do sianokosōw. <laughs> Uciecze tyn czas, ani sie niy kapnymy kedy. No, złaź. Niedokładnie o to mi chodziło. O, dobra, bydzie. A psiuńki na wycieczce zwiedzajōm se ôkolice, bawiōm sie w śniegu. <laughs> Słōma mōm. Niby ta słōma szło potraktować jako żarcie, bo tyż jōm bydōm żrały. Ale siano tyż trza przywieźć. Jakoś go tam wydłubać zza tego roga. No. Marcelina, łapaj myszy. A, dłubanie dobrze idzie.
Ktoś mi napisoł: „Sprzedej 30, załōż tura na MF-a i kup se wiynkszy traktor”. Nie. <laughs> 30 jest tak zwrotnym i małym traktorkiym, że mi sie w tyj stodole fajnie mieści. Czasami i z tym sōm jakeś problymy, jak sie już tam ukłŏdŏ kaś w ciasnym miejscu. I widzã dookoła dokładnie wszystko. W Fergusonie już by tego niy było. Ôn je gabarytowo już wiynkszy i już by tu niy powjeżdżoł tam, kaj jŏ by chcioł. Także jŏ tam wiym, co jŏ potrzebuja. Wiym, że tyż przidołby sie wiynkszy traktor, ale niy byda na to broł kredytu. Sōm czasy niepewne. Zboże w żniwa było tanie. A teroz pierōn wiy, co bydzie z tōm całōm usranōm umowōm na sprowadzanie wołowiny z Argentyny i ôkolic. Także jest jak jest. Takie gospodarstwo jak moje i tak niy majōm prawa bytu na dłuższy czas. Chyba że sie coś zmiyni. Ale śmiym w to wątpić. Kot? Ej, kot! No patrz, niy? No. Kot raczył sie ruszyć. To jakiś cud. Chyba niy chcioł, żeby mu najechać na cztery litery. Czekej, co? Kurde, jŏ wsteczny doł. Trzeba czwōrka wdać, a niy wsteczny. Auciu. Kaś tu szlauch leży, już widać go. <laughs> Bo trzeba bydzie wody do wiader napuścić tyż.
Na szczynście niy było mrozu na tela, żeby mi szlauchy zamarzły. Ojejciu, przejechołech zabawka ôd psiuńkōw. Psiuńki! Psiuńki! Psiuniek! Mocie tu zabawka. <laughs> Co z tym zrobić? Okej. Słōmy, siana zapas je. I to powiedzmy taki na tydziyń. <laughs> Tak. Tam woda do wiader ponapuszczano, kiszōnka naszykowanŏ, wyczepany gnōj, pościelōne, słōmy dostały, siana dostały, wody dostały. Więc teraz trzeba sie brać za kolejnõ robota, kerōm je przywiezienie siana. Tu ôto, w tym miejsce. No jeszcze trocha je, no ale czy mi to do poniedziałku styknie? Ty, koleżanko, to kurde, ciōng do kamery, czy co? Także jak spōminŏłech, to niy wiym, czy mi to do poniedziałku styknie, więc dokłŏdōm aż do sufitu. A tu jeszcze słōmy dość sporo. Ale jak już robiã przi jednym marasie, to tu zaś wciepnã z bala abo dwa, niy? No. Jako to było? Ktoś sie pytoł, ktoś mi napisoł, że piyrszy widzi, żeby do wody ciepać kiszōnka, niy? No dobrze. I co? Pusto. Wylizane. Trocha wody zostało. Czyli nieszablonowe sposoby też sōm czasym dobre. No jak widać, zabiedzōne niy sōm. Tak, okej, dobrze, przeznaczymy chwilę dla ciebie. <laughs> No? Ja? Maja? No Maja? <laughs> Dobra. Idziemy dalij.
Chwila po połedniu. Jest, śniyg już traci sie i to w szybkim tympie. Bardzo dobrze. <laughs> A jo? Chwila po południu. Moje kruszyny stojōm. Jeszcze im siana dołożyłech, żeby kruszyny niy, tak przez przypadek niy przeszło przez myśl im, że mogłyby być głodne abo coś. <laughs> I słōma na nojbliższy tydziyń. Tam niy dowōm, bo to niy ma sensu, po co tak daleko tam dować. A oczywiście tu siano do pełna naładowane. Zajęło mi to te dwa bale słōmy, jedyn bal siana, tak skrōmno godzinka. Potym sie niykerzy pytajōm, co jŏ robiã tyle czasu. <laughs> No i co jeszcze? <clears throat> No, wōzek dalij pusty, wiadōmo. Tu jeszcze tyż siana nałożōne aż pod sufit. Aż tu widać, wystowo ôkiynkiym. Kociamber siedzi i myśli. A jŏ biera trzidziestka, ściepuja widły, zapinōm łyżka i chytōm sie ôstatnij rzeczy z szykowania, czyli kiszōnka. Reszta już mōm zrobiōnŏ. No i oczywiście na wieczōr jeszcze futrowanie, niy? No i to by było, bydzie na tela. Ale do tego czasu jeszcze mi zejdzie pewnie jakeś 40 minut na kiszōnka. No, w tych warunkach to jest przerypka. Przerypka. Troszka. No jak tak patrzyłem na YouTube, to dużo ludzi mŏ właśnie tyż na polu czy na ziymi i tyż majōm tyn sōm problym. Tyż sie tam potym poprajōm w tym błocie, no ale taki mōmy klimat. Trza se jakoś radzić. A 40 czy 50 tysiyncy na to, żeby se zrobić silos betōnowy, no niestety niy mōm. <laughs> Ach, dobra. Jada dalij. Zrobić co zrobić i iść do dōm. Zrobić se jakiś śniadanie, ôbiŏd. <laughs> Ale jak już tak chyciłech sie rano futrowania i rozpyndziłech sie z tōm robotōm, tak gŏdōm, a jeszcze jedna rzecz, a jeszcze jedna rzecz zrobiã, a może jeszcze to zrobiã. I tak jak przyszło już pōł 12, to doszło do wniosku, że to już bez sensu jeść śniadanie i że już zrobiã wszystko i po prostu zrobiã ôbiŏd. <laughs> Dobra. Jadziym dalej.
O, sorki. Okej. Kiszōnka przywieziōnŏ. I niy było tak nojgorzij nawet. Ewidentnie coś tego, ta zima je chyba trocha przymrożōnŏ, wiync to sie nawet niy rozjeżdżało aż tak fest. No, gnōj podgarnyłech turym do gōry trocha. No i robia se przerwa. Ôd 7 rano jak startłech, to pofutrowołech, przywiōzłech sōm siano do chlywa i pod szopa, wyciepłech gnōj po drugij strōnie. Kiszōnki załadowołech na kary i przywiōzłech kiszōnka. Chyba wszystko, niy? No. Dobra. Mōm pōł drugij. Ida do dōm. Uwarza se jakiś ôbiŏd. Trocha posprzōntōm, bo sobota, no to trzeba trocha posprzōntać w chałpie. No i ô 4 wyłaża na plac zaś futrować. No i tam przed 6, koło 6 fajrant, no. Dobra. To je tela ôd tego ôdcinka. Tyn film, tyn ôdcinek ôbejrzycie w niedziela, czyli jutro. Także życzę wam miłej niedzieli. Trzymajcie się, do następnego razu. Nara.